Nadeszły wakacje. Jedni udali się w podróż do Madrytu, inni udają się do Rzymu, jeszcze inni wybrali Paryż. Jak wyglądają latem te miasta owiane legendą? Temperatura powyżej 30 stopni i wilgoć. Na hałaśliwych ulicach kłębią się samochody, motocykle, motorowery. Tłumy turystów przetaczają się od muzeów do sklepów, od restauracji do kawiarni, ocierając z czoła gęsty pot, popijając bez końca wodę. Po lewej bazylika, po prawej ratusz, a tam z tyłu słynny pomnik, a za nim kolumna i znowu coś znanego, może barok, a może rokoko. Znikąd ulgi, z nieba leje się żar od rana do wieczora. Nieco znośniej robi się dopiero wieczorem, gdy na nic już nie ma sił, gdy jedyne marzenie to odpoczynek. Kto śpi w pomieszczeniu bez klimatyzacji, otwiera okna, a wtedy dostaje się w szpony hałasu, bo te miasta nie milkną nawet w nocy. A gdy nie ma wiatru, powietrze stoi, robi się duszno. I wtedy gdzieś z daleka, z zamierzchłych czasów, dochodzi głos poety i te polskie słowa, bliskie, jasne, pachnące. Lato, gdy przyjdzie, co z nim czynić? Nuż, gdy przyjdzie ono gorące lato, a zaż nie rozkosz, gdy ono wszystko coś na wiosnę robił, kopał, nadobnie dojrzeje, a poroście. Anoć niosą jabłuszka, gruszeczki, wisneczki, śliweczki z pierwszego szczepienia twego, więc z ogródków ogóreczki, maluneczki, ogrodne ony ino rozkoszy. Więc siedział przed prawie 500 laty na ganku swojego dworu imć Mikołaj Rej i lubował się naszymi porami roku. Bo faktycznie u nas nawet powietrze jest inne, jakieś takie rześkie, przyjemnie się oddycha, nawet w największe upały nie ma wilgoci, a ona właśnie jest taka przykra. Ale słuchajmy dalej, co jeszcze dzieje się latem. Ano młode masłka, syreczki nastaną, jajka świeże, ano kurki gmerzą, ano gąski gągają, ano jagniątka wrzeszczą, ano prosiątka biegają, ano rybki skaczą. Tylko sobie mówić, używaj, miła duszo, masz wszystkiego dobrego dosyć, a wszakoż z bojaźnią Bożą, a z wiernym dziękowaniem Jemu.
Mikołaj Rej był za młodu nie lada łobuziakiem, ale potem się ustatkował, dokształcił, nawet łaciny się nauczył, jak przystało na Polaka, który w owych czasach wyróżniał się w Europie najlepszą znajomością języka dawnych Rzymian. Nabierał poloru nasz poeta w zakresie literatury i muzyki na dworach, najpierw wojewody Andrzeja Tęczyńskiego, a potem hetmana Mikołaja Sieniawskiego. Ale Rej ujrzał nagle, że Polacy zostali w tyle za innymi narodami, bo nie piszą we własnym języku, jakby zadrzemali. A przecież nie są tępi. Przeciwnie, czytajmy, bo jako inszy narodowie o nas, o Polakach piszą, iż trudno ma być który naród tak z przyrodzenia do każdego obaczenia tak przykłonny, jako jest naród nasz polski, na którąkolwiek stronę staranie, a ćwiczenie swe będzie obrócić chciał. A więc w owych czasach obcokrajowcy uważali nas za ludzi wszechstronnie uzdolnionych i jeśli tylko chciało się nam do czegoś przyłożyć, to mogliśmy wiele osiągnąć. A czy dziś nie jest podobnie, mimo trudności czasem nieprzychylnej, pogardliwej, a nawet wrogiej atmosfery, i to podgrzewanej u nas w kraju przez polskojęzyczne media, widzimy, że Polacy rozrzucani dziś po całym świecie potrafią dawać sobie radę. Szybko uczą się obcych języków. O tym też pisał nasz poeta i to w czasach, gdy nie było podręczników. Nie masz ci gramatyki we włoskim, niemieckim, albo także w tureckim i w tatarskim języku, a wżdy się go Polak tak właśnie nauczyć snad nie może, jakoby się tam i urodzić miał. To jest prawda. Polacy szybko łapią różne języki, znają ich po kilka. Są pilni i uczciwi w najrozmaitszych pracach, pomagają sobie wzajemnie. Warunek jest jeden. Muszą być szanowani i docenieni. Wtedy pracują z zapałem i poświęceniem, inteligentnie, pomysłowo i twórczo. Tylko u nas w kraju ciągle ktoś nas próbuje dołować, zaszczepiać w nas kompleks niższości, jakiegoś niedowartościowania, więc ludzie są smutni, a nawet apatyczni. Czy można się dziwić, jak w takiej atmosferze żyć i pracować? Więc wyjeżdżają. Z nowej emigracji już prawie milion Polaków pracuje za granicą, młodych i rzutkich. Przypomnijmy, to jest zorganizowana akcja, bo już we wczesnych latach 90.
Media ciągle prowokowały do wyjazdu, co chwila przeprowadzały ankiety, kiedy, gdzie i kto chce wyjechać. Już piętnastolatek był o to nagabywany, który nigdy w ten sposób nie myśli. Tworzono psychozę antypolską i proemigracyjną, a dziś zbieramy owoce. Gorzkie to są owoce. Po co to było robić? Jakie interesy mają w tym te finansowane przez obcych gazety, stacje radiowe i telewizyjne? A może chcą kimś innym zasiedlić nasz kraj, na przykład Hindusami lub Chińczykami? Żeby to już nie była nasza ojczyzna. Miłością ojczyzny trzeba nasiąkać. Będąc otwartym na świat, wyjazdu do obcych krajów, by tam osiedlić się na zawsze, Polak nigdy nie może brać pod uwagę. Potem człowiek całe życie będzie nieszczęśliwy, będzie tęsknił latem do lata, wiosną do wiosny, jesienią do jesieni, takich jak w Polsce, nawet do zimy. Bo gdy tam huczy rozparzone miasto lub schnie popękana bura ziemia, u nas trwają właśnie sianokosy. Dojrzewają zboża, najpierw soczysto-zielone, a potem coraz bardziej złociste. Czy to nie rozkosz? I jaka ulga dla duszy. Więc jeszcze raz spytajmy, lato, gdy przyjdzie, co z nim czynić? Nuż, gdy przyjdzie ono gorące lato. Pozdrawiam serdecznie na ten czas wakacyjny wszystkich słuchaczy Radia Maryja i telewizji Trwam w kraju i za granicą. Szczęść Boże.